Witajcie, dzisiaj Wam przedstawię, co zrobić, jeżeli wybuchnie pożar i Wy go zauważycie, będąc w jakichś pomieszczeniach użyteczności publicznej. Wszędzie tam są tego typu przyciski, tak zwane ropy, czyli ręczna ochrona pożarowa lub przeciwpożarowa. Jeżeli byście zauważyli, że wydobywa się dym, widzicie ogień i jeszcze czujniki nie zadziałają, możecie śmiało zbijać szybkę i nie tyle co nacisnąć, co wcisnąć ten przycisk, przytrzymać go, aż usłyszycie syrenę. Za chwilę będę prezentował Wam, jak działa to podczas moich prób, które wykonuję na jednym z obiektów. Dzisiaj dokonamy próby przycisku R O P, ręcznej ochrony przeciwpożarowej. W tej chwili straż pożarna jest powiadamiana o wybuchu pożaru. Zresetowaliśmy alarm. I powinniśmy powrócić do normalności. Błędy są wykazane. Spis wszystkich otwarć drzwi ewakuacyjnych, zamknięć klap przeciwpożarowych i innych są drukowane na takiej drukareczce. W tej chwili straż została już odwołana przez reset, ale czy przyjedzie, to zobaczymy.
Jak widzieliście, przytrzymałem przycisk, zapaliła się kontroleczka i żeby wyłączyć ropik, trzeba było użyć specjalnego kluczyka. I na przykład jeżeli wciśniemy ten przycisk i uciekniemy z miejsca, straż pożarna nie dość, że będzie wiedziała po szybce, że była zbita i że tu był wciśnięty, ale jeszcze po tym, że jeżeli nie przekręcimy tego kluczyka, nie odblokujemy tutaj takiej specjalnej zapadki i widać jest od razu, że tutaj był wciśnięty R O P. Kiedyś używałem takich ropów, które same się trzeba było nacisnąć jakoś przekładnie i się resetowały. W tej chwili trzeba użyć kluczyka. Więc nie bać się używać tego przycisku w razie zagrożenia. Wiem, że straż pożarna praktycznie natychmiast, już nie pamiętam dokładnych danych, ale to nawet nie była sekunda, jest powiadamiana o tym, że jest zagrożenie. Na duży obiekt handlowy, w którym ja pracuję, są wysyłane aż trzy jednostki bojowe, jedna drabina i dwie gaśnicze, więc Straż Pożarna ma za zadanie wysyłać bardzo duże siły w celu eliminacji nawet małego zagrożenia, żeby szybko ugasić pożar. Mam nadzieję, że Wam się podobała instrukcja, czy też to, co pokazałem, wciskając tego ropa. Trzymajcie się.